Nasz polski papież Pius Dziesiąty. Dzisiaj mamy święto Chrystusa Króla. Bogu dziękujemy za naszego świętego papieża. Pius Dziesiąty. Józef Sarto urodził się drugiego czerwca tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku w Riese, pięćdziesiąt kilometrów koło Wenecji. Dziękujemy Ci, Panie Boże. Święty Piusie Dziesiąty, módl się za nami. Przepowiedziany przez Anioła Stróża Polski w Przemyślu trzeciego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. dwudziestego szóstego stycznia tysiąc dziewięćset czwartego roku powiedział, że non possumus Israel. Nie wydał zgody, pierw muszą się nawrócić. Była to rocznica konsekracji biskupa Szczęsnego Felińskiego, a potem dwudziestego szóstego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku zlikwidowano planowo w Dachau, przejętym militarnie przez Izrael już osiemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku, zamęczono biskupa Michała Kozala. Wszyscy święci, święty Boże, nasz święty papieżu, módlcie się za nami.